Hejka kochani, witam Was w kolejnym moim vlogu. Dzisiaj jest bardzo fajny odcineczek. Mam nadzieję, że Wam też się spodoba, ale wydaje mi się, że tak, bo już dawno chcieliście mieć taki odcinek, nawet widziałam u Nikoli na kanale. Dzisiaj, słuchajcie, pokażę Wam zdjęcia Nikoli, jak była malutka i porównamy ją, czy jest podobna do Neli. Także słuchajcie, zapowiada się super odcineczek, ale jeszcze zanim zacznę Wam pokazywać zdjęcia, chciałabym Wam powiedzieć, że ostatnio byliśmy na zakupach i niestety wiecie jak to jest, szybko żeśmy się spieszyli, w ogóle, w ogóle jest masakra. Wiecie jak to jest z Nelą, zakupy to nie jest nic dobrego. Wiadomo jak to z małym dzieckiem, tak? Cały czas marudzi, albo chce na rączki, albo coś. W sklepie też jest bardzo ciepło, także co chwilę musieliśmy ją albo rozbierać, albo przykrywać i tak wiecie, co chwilę. Słuchajcie, musiałam znaleźć na to rozwiązanie. I wiecie co? Znalazłam zakupy online. Dokładnie, znalazłam zakupy online. Dla mnie to jest naprawdę o wiele, o wiele wygodniej. Jak sobie usiądę, słuchajcie, przed komputerem i zamówię sobie to, co jest mi potrzebne, tak? Czyli nawet jeśli zamawiam jakieś ciuszki dla Neli, czy cokolwiek, no to wiadomo, w sklepie też jest chaos, żeby cokolwiek jej y, dopasować, przymierzyć, czy cokolwiek, czy no to też się nie da. Więc y, zrobiłam sobie, słuchajcie, pierwsze takie, pierwsze takie zamówienie online i jestem naprawdę bardzo z tego zadowolona, dlatego też mam więcej czasu dla, te, dla Was, dla przygotowania odcinków. Przygotowałam sobie zdjęcia, y, żebyście mogli zobaczyć, y, jaka była mała Nikola. Ale słuchajcie, wiecie co, jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że oprócz tego, że te zakupy robię teraz dosyć y, wygodniej, również, jak sami wiecie, dobrze mnie znacie, bardzo lubię promocje. Chyba tak jak każda kobieta, prawda? Lubicie, lubimy wyprzedaże, lubimy promocje i znalazłam, słuchajcie, Letyshops. Tak, to jest Letyshops, to jest, słuchajcie, taki, taka nic innego jak cashback. Czyli słuchajcie, to co kupimy, to co wydamy na, wydamy na, na nasze zakupy, część zakupów, do na, część pieniędzy do nas wraca. Tak naprawdę odzyskamy jakąś część kwoty na nasze konto z naszych zakupów. Około to wychodzi tam pięć do sześciu procent, coś takiego i to do, wraca nam na konto w przeciągu trzydziestu do sześćdziesięciu dni, zależy od sklepu. Więc ja jestem mega, mega zadowolona. I już słuchajcie, tutaj mamy ponad dwa tysiące sklepów z cashback. I tak, zobaczmy, zobaczymy, zobaczcie sobie, kochani, jakie są te sklepy. Ja Wam pokażę mniej więcej, żebyście wiedzieli. Jest Smyk, co dla mnie to było mega, mega coś super, bo ja w Smyku Nelce kupuję bardzo dużo y, ciuszków.
Tam są fajne ciuszki, zresztą wiecie, że nie tylko w Smyku, ale w różnych innych sklepach, bo również lubię zamawiać z Allegro, lubię zamawiać z AliExpress, także słuchajcie, jest tyle sklepów, o Sephora, równie, również lubię zamawiać y, i kupować tam, y, słuchajcie, produkty, jakieś y, kosmetyki, różne, różne rzeczy, słuchajcie, naprawdę różne sklepy można tutaj znaleźć. Naprawdę polecam tą stronkę, ale co jest najważniejsze? Niby pięć procent, no sześć, pięć procent zależy od kwoty, tak? Ale słuchajcie, jak to nam się uzbiera, to pod koniec y, oczywiście y, możemy sobie, pod koniec przypuśćmy roku, możemy sobie uzbierać jakąś kwotę i mamy na przykład na jakiś wyjazd y, z rodziną, czy, czy cokolwiek. Niby mała kwota, ale jak się tak uzbiera w skali roku, to naprawdę jest fajne rozwiązanie. Ale słuchajcie, to nie jest wszystko. Y, Tutaj ta stronka oferuje nam coś takiego jak taką tak zwaną wtyczkę. Wtyczkę Letyshops y, oferuje nam, słuchajcie, możemy zobaczyć sobie, jakie sklepy nas nie oszukują. A dlaczego? Bo wiecie, jak to jest przed, wy-, przed wyprzedażami. Wszyscy, niektóre sklepy robią y, takie coś, że podwyższają swoje ceny. No właśnie, podwyższają swoje ceny, a później y, ceny nagle spadają, a okazuje się, że to nie jest żadna promocja, tylko to jest y, cena taka, jaka była przed, przed wyprzedażą, tak? Słuchajcie, no naprawdę, to jest takie nabieranie nas troszeczkę, y, no, no niefajne, tak? Dlatego tutaj możemy sobie takie coś y, również zobaczyć. No dobrze, kochani, także słuchajcie, wszystko już wiecie, my idziemy sobie zobaczyć e, zdjęcia Nikoli i Neli. Zobaczycie, jak były, jak wyglądały, jak były małe. Jak już jestem przy komputerze, to Wam od razu pokażę. Także co? Zaczynamy. No to kochani, zaczynamy. No, wiecie co, naprawdę zdjęcia są mega, bo wybierałam je dosyć e, długo. E, troszeczkę, słuchajcie, jednak minęło dziesięć lat, my też troszeczkę się zmieniliśmy, ale zaraz wszystko zobaczycie, tylko się nie śmiejcie. Dobra, pierwsze zdjęcie, ja sobie tam podglądam, bo tam mam, słuchajcie, e, do, na, patrzę się na komputer, bo mam widoczność zdjęć i tam Nela też jest z tatą. No, także słuchajcie, zaczynamy.
A widzowie będą to widzieć y, no u siebie przed tym.
Tak, a wy będziecie widzieć tu gdzieś ko-, koło mnie. Nie wiem gdzie, zobaczymy.
Albo za ciebie w ogóle.
Albo w ogóle za mnie.
I twój głos będzie słychać.
I tylko będzie mój głos. Także słuchajcie, zaczynamy. Dobrze, słuchajcie, pierwsze zdjęcia są takie. No widzicie, jestem ja e, już e, z Nelą i z Nikolą w ciąży, także to już jest chyba ostatni miesiąc, tak, bo to był wrzesień i tutaj tak samo byliśmy jeszcze z Reksiem e, u weterynarza. Tutaj w samochodzie siedzę ja z Nikolą.
Tak, to jest Nikola, słuchajcie. E, ja jestem w dżokejce. Słuchajcie, tutaj, słuchajcie, tutaj byliśmy na grzybach. Tak, to była tak, taka akcja, że pojechaliśmy na grzyby. E, I tak to było. A tutaj e, na następnym zdjęciu mamy, jesteśmy u weterynarza i jesteśmy właśnie z pieskiem i teraz tutaj jestem już w ciąży z Nelą. Także widać. O, Nikola też jest pięknie. No, słuchajcie, to jest... Teraz rozpoznajcie, która to jest Nikola, a która to jest Nela. No, ja czekam. Okej, słuchajcie. Po y, mojej prawej stronie jest Nikola, a po mojej lewej stronie jest Nela. Także słuchajcie, no tak to wygląda. Nikolka jest, y, no, w różowym kocyku. I teraz tak, tutaj tak samo jest y, Nikola i Ne, y, Nikola z tej strony w kocyku owinięta y, w różowym kocyku. To był jej kocyk ulubiony. Ona bardzo lubiała ten różowy kocyk. Nawet, słuchajcie, miała chyba trzy czy cztery latka, to ona cały czas ten kocyk lubiała. I tutaj mamy Nelę z Nikolą. No też super sobie leżą. To chyba było na samym początku, także zobaczcie, jakie one są podobne do siebie. Okej. Coś nie po kolei je lecą te zdjęcia, ale dobra. No tak, słuchajcie, tutaj mamy, widzicie, dziewczyny. <laughs> Każda ma jakąś swoją minkę. No, Nikola Słodziak jest taki kochany. Słuchajcie, różnią się chyba... No, ty też, Nelcia, jesteś słodziak, jak nie?
Musiała coś powiedzieć, nie?
No, Nelcia też jest słodziak. No, Nikolka też, yy, słuchajcie, pięknie wyglądała, jak była malutka.
No jesteś tutaj.
No, kochane są. I co mamy następne zdjątko? O, no nie, i nie idzie po kolei. Słuchajcie, dobra, to jest następne zdjęcie. E, także tak, tu jest tata. Zobaczcie, jak się zmienił. dziesięć lat temu i praktycznie podobne zdjęcie, prawda? Trzyma tutaj Nikolę. Zresztą widać różnicę, nie muszę mówić, po której stronie jest prawidłowe zdjęcie z tego roku, a po której stronie jest dziesięć lat temu. No, słuchajcie, no tak, tata się zmienił bardzo. No, tutaj ma Nikolkę, trzyma na rączkach, tutaj Nelcie. No, ale super wyglądają tak te zdjęcia. O, no teraz słuchajcie, to nie, nie poznacie. Kto, która to jest która dziewczynka. Która to jest która? No widać. No słuchajcie, tutaj Nikola smoczek y, sobie dytkała, jak była mała, a Nelcia nie chce smoczka. Także widać, że Nikola tutaj, no ten smoczek to cały czas chciała dytkać. A Nelka, Nelka nie chce. No tutaj słuchajcie, mamy następne zdjęcie. O, zobaczcie, słuchajcie, kochani, tutaj jest y, Nela i Nikola, jak leżą na brzuszku. No, to super zdjęcie, prawda?
No fajne te zdjęcia, jak teraz tak oglądam. Oglądam je pierwszy raz razem z wami tak naprawdę, że sobie jest i Nikola, i Nela. Także mega emocje to są dla mnie. No fajnie to wygląda, słuchajcie. Chyba wywo- muszę wywołać te zdjęcia i włożyć do ramki. Będzie super pamiątka.
Mhm.
No słuchajcie, no po, po...
I te dwa koło siebie od razu wstawić.
I dwa koło siebie, dokładnie. No tutaj mamy, y, po prawej stronie mamy Nelcię, a po lewej stronie mamy Nikolkę. Słuchajcie, one są tak podobne do siebie, że nie mogę. No, mega. Jeszcze jest chyba ostatnie zdjęcie. Jeszcze coś tam było, tata.
Jeszcze?
Nie, to już wszystko.
Mm.
Tutaj jak się uśmiecha. O, to było? Nie było tego chyba. Było tak fajnie, po kolei poukładałam, ale się coś pomieszało.
I teraz inaczej troszeczkę.
No. A, bo teraz tutaj ci weszły Nikoli i te.
Mhm.
No to w ogóle weszło. Ale to zdjęcie jest...
A to i to?
O! Tego nie było. No może być. Słuchajcie, teraz następne zdjęcie.
<laughs>
No, to są super zdjęcia w ogóle. Nelci Mina to jest po prostu... A wiecie, kto robił zdjęcie? Nikola. No, Nelci robiła to zdjęcie. A zobaczcie, Nikola, jaki słodziak. Jak sobie spała słodko. No, są podobne gwiazdy. No, naprawdę są tak podobne.
A, a.
Ale mega wyglądają. Zobaczcie, jaka to jest różnica. jedenaście lat minęło praktycznie.
Mm.
No, Nikola jest duża dziewczyna. Okej, słuchajcie. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. E, jeśli chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście e, będą. Będę się starała nagrywać e, dla Was to, co chcecie. No, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, bo jestem jeszcze w emocjach. <laughs> Bardzo fajne te zdjęcia mi wyszły, naprawdę. Dobra, słuchajcie, ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo e, serdecznie i zostawiajcie łapeczki w górę. Koniecznie. I koniecznie, słuchajcie, komentarz, bo czytam Wasze komentarze. Pod ostatnim filmikiem było trzysta komentarzy, ale ja wszystkie czytam, serduszkuję. No, to także, kochani, papa, żegnam się z Wami.